Witajcie na kanale Wokół Parlamentu, Kronice polskiego życia politycznego. Bez zbędnego przedłużania zapraszamy na film i zachęcamy do obejrzenia materiału do końca.
Ladies and gentlemen, welcome to the press conference of the presidents of the Visegrad Group countries.
Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej prezydentów państw Grupy Wyszehradzkiej.
President of the Republic of Poland, Mr.
Przekazuję głos prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej, panu Andrzejowi Dudzie.
Andrzej Duda.
Ekscelencje, wielce szanowni panowie prezydenci, szanowni państwo, bardzo się cieszę, że mogłem dzisiaj przywitać i mogę gościć w rezydencji prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w Wiśle, tej specjalnej rezydencji darowanej kiedyś przed II wojną światową w 1931 roku przez górali ze Śląska Cieszyńskiego tutaj prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej, prezydentowi Mościckiemu i dzisiaj będącej także w gestii głowy polskiego państwa, że mogłem w tym ważnym miejscu gościć prezydentów państw Grupy Wyszehradzkiej. To spotkanie prezydentów Grupy Wyszehradzkiej tutaj w tym miejscu, śmiało można powiedzieć, jest już tradycją. To po raz trzeci prezydenci spotykają się tutaj. Pierwsze spotkanie zorganizował przed laty prezydent Aleksander Kwaśniewski, na drugie spotkanie zaprosił prezydent Bronisław Komorowski, a trzecie spotkanie mamy właśnie my dzisiaj. Cieszę się bardzo, że mogliśmy się spotkać pod hasłem powrotu do korzeni, dyskusji o naszej współpracy w ramach państw Grupy Wyszehradzkiej, rozmowy prezydenckiej na temat tych kwestii najbardziej aktualnych. Cieszę się bardzo, że po raz pierwszy w spotkaniu prezydentów Grupy Wyszehradzkiej wziął dzisiaj udział prezydent Tamás Sulyok z Węgier i wziął udział prezydent Petr Pellegrini ze Słowacji. Rozmawialiśmy, proszę Państwa, dzisiaj w dwóch częściach, tak można podzielić te nasze dzisiejsze dyskusje. Pierwsza debata odbyła się w trakcie roboczego lunchu, który miał miejsce przed kilkoma godzinami, a druga debata zakończyła się przed chwilą. W czasie pierwszej debaty rozmawialiśmy o kwestiach bezpieczeństwa militarnego, przede wszystkim o sytuacji na Ukrainie, o współpracy w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, o ewentualnych propozycjach pokojowych, o tym, w jaki sposób co proponować, jeżeli chodzi o kwestie przyszłych działań wobec Ukrainy, kwestii odbudowy Ukrainy, ale przede wszystkim kwestii wsparcia dla Ukrainy. Zgadzamy się tutaj z panami prezydentami absolutnie co do tego, że wszelkie rozmowy dotyczące zakończenia rosyjskiej agresji na Ukrainę i tego, co będzie po przerwaniu walk, muszą się zawsze toczyć z udziałem Ukrainy, że wszelkie negocjacje w tej kwestii, które będą prowadzone, czy to z udziałem Rosji, czy nawet bez udziału Rosji, muszą się odbywać przy udziale państwa pokrzywdzonego, państwa, w stosunku do którego ta agresja ma miejsce, czyli właśnie Ukrainy. Rozmawialiśmy także o różnych propozycjach zakończenia konfliktu na Ukrainie, zakończenia tej rosyjskiej agresji, które pojawiają się w przestrzeni publicznej. Ja w szczególności relacjonowałem panom prezydentom moje ostatnie spotkanie z prezydentem Emmanuelem Macronem, naszą rozmowę na ten temat. Te dyskusje dotyczące bezpieczeństwa, dotyczące 3%, jakie dyskutuje się ostatnio jako tą stawkę, że tak powiem, minimalną wydatków na obronność w państwach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Rozmawialiśmy też o tym dzisiaj, wymienialiśmy nasze poglądy na ten temat. Ja przedstawiłem argumentację panom prezydentom, która skłoniła mnie do sformułowania tej propozycji w marcu tego roku, kiedy przedstawiałem ją panu prezydentowi Joe Bidenowi. W tej chwili ona jest dyskutowana szerzej, podnosi tą kwestię także nowy sekretarz generalny NATO. Pewnie będziemy o tym rozmawiali w najbliższym czasie szerzej w ramach wspólnoty euroatlantyckiej, przede wszystkim w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale my także dzisiaj o tym tutaj mówiliśmy. A druga część naszego spotkania to dyskusja na temat już naszych spraw tutaj sensu stricto miejscowych, międzysąsiedzkich, zagadnienie zapobiegania sytuacjom kryzysowym, przede wszystkim w kontekście powodzi, które ostatnio miały miejsce w naszych krajach, bo przede wszystkim została dotknięta Czechy i Polska tymi powodziami. Myślę o wrześniu tego roku, ale ucierpiała również i Słowacja, ucierpiały również i Węgry. Rozmawialiśmy o kwestii współpracy w tym zakresie, zapobiegania powodziom, ale także kwestii wymiany informacji, współdziałaniu na poziomie lokalnym i regionalnym i tego, w jaki sposób tą współpracę poprawić.
Rozmawialiśmy o rozwoju infrastruktury, nie tylko tej przeciwpowodziowej, ale także infrastruktury komunikacyjnej. Poruszyliśmy więc wszystkie takie zagadnienia, które rzeczywiście są bardzo na czasie i które śmiało można powiedzieć, nawet patrząc ogólnie na wszystkie nasze dyskusje dzisiaj, obracają się wokół kwestii bezpieczeństwa naszych państw i przede wszystkim naszych obywateli, bo wcześniej mówiliśmy o bezpieczeństwie militarnym, a w drugiej części mówiliśmy o tym bezpieczeństwie takim szeroko pojętym, antykryzysowym, także jeżeli chodzi o klęski żywiołowe, ale również wspomnieliśmy o bezpieczeństwie energetycznym, także mówiliśmy o kwestii ruchu transgranicznego. Rozmawialiśmy o wszystkich tych zagadnieniach, które właśnie dotyczą sensu stricto naszej współpracy międzysąsiedzkiej. Ja zaproponowałem, żebyśmy stworzyli razem taką grupę ekspertów, aby każdy wydelegował swoich przedstawicieli, która spotka się przynajmniej kilka razy i przedyskutuje te właśnie kwestie, jak te obszary związane ze współpracą w zakresie wymiany informacji, wzajemnego ostrzegania systemowego, współpracy pomiędzy służbami na tym poziomie właśnie lokalnym, regionalnym, jak te kwestie usprawnić, jak je zbudować tam, gdzie ich jeszcze nie ma, gdzie są potrzebne i w ten sposób zacieśnić współpracę międzysąsiedzką. A więc rozmawialiśmy o tych tematach, które rzeczywiście są nam w tej chwili bliskie. Proszę Państwa, ja podziękowałem ze swojej strony panom prezydentom z całego serca za przybycie tutaj do Wisły. Dla mnie, jeśli chodzi o Grupę Wyszehradzką, to jest, mogę powiedzieć, takie spotkanie w zasadzie pożegnalne. Jak Państwo wiecie, za niecałe 8 miesięcy zakończę swoją drugą kadencję prezydencką i jestem ogromnie wdzięczny panom prezydentom za przybycie dzisiaj na to spotkanie. Jestem także wdzięczny pani dyrektor Funduszu Wyszehradzkiego, pani Lindzie Kapustowej-Helbichowej za przybycie tutaj do Wisły i przedstawienie tego, w jaki sposób fundusz działa i jak się włącza w te kwestie, które dzisiaj dla wspólnoty wyszehradzkiej są ważne. Dziękuję za to wszystko i jestem zaszczycony, że mogę panów prezydentów i panią dyrektor gościć tutaj w Wiśle dzisiaj. Powtarzam jeszcze raz, na tradycyjnym w tym miejscu spotkaniu prezydentów państw Grupy Wyszehradzkiej. Bardzo dziękuję.
Thank you. President of Hungary.
Dziękuję. Przekazuję głos panu prezydentowi Węgier.
Kedves Andrzej, tisztelt elnök urak, tisztelt és kedves jelenlévők, köszöntöm a sajtó képviselőit.
Drogi Andrzeju, szanowni prezydenci, szanowni drodzy uczestnicy, szanowni przedstawiciele mediów.
Tartozunk Andrzej Duda elnök úrnak, hogy vendégül látott minket lengyel V4-es elnökség államfői
Rzeczywiście jesteśmy wszyscy wdzięczni panu prezydentowi Dudzie za przyjęcie nas tutaj, za zorganizowanie spotkania szefów państw Grupy Wyszehradzkiej.
A V4-es együttműködést sokan és sokszor temették már, de ismét bebizonyosodott, hogy szükséges és hatékony együttműködési forma.
Nasza współpraca wyszehradzka często była deklarowana jako być może nie do końca ważna, ale okazała się, że jest bardzo ważna.
Elődeink 1335-ben a szoros együttműködésről állapodtak meg a politika és a kereskedelem területén, és országaink virágkorukat éltek el.
Już w 1335 roku przedstawiciele naszych krajów uzgodnili bardzo bliską współpracę, jeżeli chodzi o politykę i handel.
Ma Közép-Európa komoly kihívások előtt áll, de hála Istennek hatékony a párbeszéd országaink.
Wtedy nasze kraje prosperowały. Nasz region Europy Środkowej w tej chwili stoi przed bardzo poważnymi wyzwaniami, ale nadal dzięki Bogu toczy się dialog pomiędzy naszymi krajami.
Az orosz-ukrán háború sajnos most minden felülír, az együttműködés szükségessége nem lehet kérdés.
Wojna pomiędzy Rosją i Ukrainą jest kontynuowana, ale nie, i to jest ogromne wyzwanie, ale wojna ta trwa już od ponad 1000 dni.
Szomszédságunkban immár több mint 1000 napja háború dúl, nap mint nap segítjük a hozzánk érkező menekülteket, naponta szembesülünk az emberi szenvedéssel.
Mamy uchodźców, widzimy cierpienie ludzkie każdego dnia.
<clears throat> Bizakodom abban, hogy Ukrajnában jövőre már elhallgatnak a fegyverek.
Mam ogromną nadzieję, że w przyszłym roku broń ucichnie na Ukrainie.
Ha távolabbra tekintünk, akkor is látjuk a veszélyeket, elég a közel-keletre gondolni.
Jeżeli spojrzymy trochę dalej, zobaczymy, ile innych niebezpieczeństw czai się na horyzoncie.
Mindent meg kell tennünk annak érdekében, hogy a közel-keleti konfliktus ne szélesedjen tovább, a térség stabilitásának megőrzése egyértelművé tekint.
Wystarczy spojrzeć na Bliski Wschód. Musimy zrobić wszystko, co możliwe, żeby powstrzymać konflikt na Bliskim Wschodzie od tego, aby nie rozlał się dalej. Jest to w naszym najbardziej żywotnym interesie, żeby ustabilizować ten region.
Kiemelkedő fontosságú
Jest to sprawa szczególnie ważna dla nas.
mi térségünk számára is, hogy a közel-keletet és annak egyetlen országát se keríthesse hatalmába semmilyen szélsőséges ideológia, semmilyen szélsőséges csoport.
W naszym regionie niezwykle istotne jest to, żeby na Bliskim Wschodzie w żadnym z tych krajów nie panowała żadna ekstremistyczna ideologia ani żadna grupa ekstremistyczna.
<clears throat> Különös figyelmet kell szentelni a vallási közösségek és kisebbségek jogainak maradéktalan tiszteletben tartására és ezen közösségek biztonságára.
Musimy zwracać szczególną uwagę na szanowanie praw mniejszości etnicznych i religijnych.
Magyarország, ahogy az eddig is, jövőben is kiemelt figyelmet fordít a régióban élő keresztény közösségekre, akiknek továbbra is humanitárius segítséget nyújtunk.
Musimy zwracać uwagę na bezpieczeństwo tych wspólnot. Węgry do tej pory zwracały bardzo dużą uwagę i będą czyniły to nadal. Będą patrzyły na społeczność chrześcijańską, której będziemy nadal udzielać pomocy humanitarnej.
Néhány nap múlva véget ér az Európai Unió Tanácsának magyar elnöksége. Ezt a feladatot 2004-es csatlakozásunk óta most láttuk el másodszor.
Węgierska prezydencja w Unii Europejskiej również niebawem się zakończy. Pełnimy tę rolę po raz drugi od akcesji w roku 2004.
Az elnökségi stafétabotot januárban lengyel barátainknak adjuk át, csak úgy, mint 2011-ben, most is egy V4-es tagállamnak adhatjuk át a komoly felelősséggel járó feladatot.
Będziemy przekazywać naszą prezydencję polskim przyjaciołom. Wydarzy się to w styczniu. Podobnie jak w roku 2011 przekazujemy prezydencję państwu z Grupy Wyszehradzkiej.
Ritka lehetőség Közép-Európa számára, hogy egy egész éven át irányítsa az Európai Unió Tanácsának munkáját.
I jest to zadanie niezwykle odpowiedzialne. Europa Środkowa ma wyjątkową okazję, ponieważ dwa kraje z tego regionu mogą kierować pracami Rady Unii Europejskiej przez cały rok.
Büszkék vagyunk arra, hogy a magyar EU elnökségnek számos jelentős szakpolitikai eredményt sikerült elérni még úgy is, hogy ez a fél év alapvetően intézményi változásokról, átmenetről Külön is kiemelendőnek tartom, hogy Budapest adott otthont november elején az Európai Politikai Közösség csúcstalálkozójának.
Jesteśmy dumni, że osiągnęliśmy bardzo wiele podczas naszej prezydencji, chociaż Zachodziły różne zmiany instytucjonalne, procesy przemian w instytucjach. W szczególności chciałbym podkreślić, że na początku listopada w Budapeszcie odbyło się spotkanie Europejskiej Wspólnoty Politycznej.
Az Unió egészének jövője szempontjából nagy jelentőségűnek tartom, hogy az Európai Tanács informális ülése november 8-án elfogadta az új európai versenyképességi megállapodásról szóló Budapest nyilatkozatot, illetve hogy a tagállami kormányok múlt hétfőn megállapodtak a 2027 utáni közös mezőgazdasági politikára vonatkozó iránymutatásokról, amelyeknek célja egy versenyképes, válságálló, fenntartható, gazdálkodó barát, tudásalapú mezőgazdaság megvalósítása.
Uważam, że niezwykle ważne dla przyszłości całej Unii Europejskiej jest to, że nieformalne spotkanie 8 listopada Rada Europejska przyjęło deklarację budapesztańską dotyczącą konkurencyjności europejskiej. Cieszymy się, że również członkowie państw i rządów w zeszły poniedziałek zgodzili się co do konkluzji poza rok 2027. Mówię o wspólnej polityce rolnej. Chodzi o to, żeby stworzyć konkurencyjny, odporny, zrównoważony, zorientowany na rolnika, oparty na wiedzy rynek rolny.
Magyarország elkötelezetten támogatta Románia és Bulgária mielőbbi teljes körű csatlakozását a schengeni térséghez.
Węgry cały czas udzielają wsparcia Rumunii i Bułgarii i przystąpieniu tych krajów do strefy Schengen.
Büszkék vagyunk arra, hogy a tanács ehhez a múlt csütörtökön hozzájárult, így jövő tavasszal a két ország vonatkozásában a szárazföldi határokon is megszűnik a határellenőrzés.
Jesteśmy ponadto dumni, że również Rada dała zielone światło dla tego procesu w zeszły czwartek, a zatem wiosną przyszłego roku nie będziemy już mieć kontroli granicznych na granicach lądowych z tymi dwoma krajami.
Őszintén remélem, hogy a következő napokban a tagállamoknak sikerül konszenzusra jutniuk az unió bővítése terén teendő következő lépésekről is.
Mam ogromną nadzieję, że państwa członkowskie w następnych dniach przyjmą również konsensus co do podjęcia kolejnych kroków poszerzenia Unii Europejskiej.
A jelenlegi geopolitikai helyzetben különösen nagy jelentősége van annak, magyar irányítás mellett a tanács októberben nyilatkozatot fogadott el a zsidó élet előmozdításáról és az antiszemitizmus elleni küzdelemről.
W obecnej sytuacji geopolitycznej ogromne znaczenie ma również to, że Rada przyjęła deklarację dotyczącą
Köszönöm szépen a figyelmet!
Thank you.
promowania kultury żydowskiej i walki z antysemityzmem.
President of the Slovak Republic.
Vážený pán prezident Duda, milý Andrzej, na úvod mi dovol, aby som veľmi pekne poďakoval za zorganizovanie dnešného stretnutia prezidentov krajín V4.
Szanowny panie prezydencie, drogi Andrzeju, na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zorganizowanie tego spotkania w dniu dzisiejszym, spotkania państw krajów Grupy Wyszehradzkiej.
Je to stretnutie V4 na najvyššej možnej úrovni a ja som veľmi rád, že dnes vo Visle mohli hovoriť o závažných veciach, ktoré sa dotýkajú všetkých nás, žijúcich v tomto regióne.
Jest to spotkanie na najwyższym możliwym poziomie. Bardzo cieszę się z tego, że tutaj dzisiaj w Wiśle mogliśmy przedyskutować ważne tematy dotyczące nas wszystkich żyjących w tym regionie.
Chcem oceniť veľmi otvorenú
Chciałbym również wyrazić uznanie dla bardzo otwartej, odpowiedniej debaty, którą odbyliśmy podczas naszego lunchu roboczego.
a korektnú debatu počas nášho pracovného obeda, o ktorej sme hovorili, počas ktorého sme hovorili o situácii na Ukrajine.
W trakcie tej debaty rozmawialiśmy o sytuacji na Ukrainie.
A som veľmi rád, že začíname mať spoločne veľmi pragmatický pohľad na skutočnú situáciu.
Bardzo cieszę się, że zaczynamy mieć wspólne, bardzo pragmatyczne podejście co do tego, jak wygląda sytuacja.
A všetci cítime, že je treba čo najskôr obidve strany dotlačiť k rokovaniam za rokovacím stolom a čo najskoršie zastavenie krvi prelievania a hľadania potom následného usporiadania povojnového tohto konfliktu, čo samozrejme nebude jednoduché, ale Zdá sa, že po mieri už dnes nevolá len pár krajín v Európe, ale väčšina lídrov si uvedomuje, že mier je jediným riešením tohto vojnového konfliktu a vojnové riešenie tejto vojny žiaľ neprichádza do úvahy a ukazuje sa ako nereálne.
Wszyscy czujemy, że musimy tak szybko, jak to możliwe, popchnąć obie strony, ażeby usiadły przy stole negocjacyjnym. I musimy tak szybko, jak to możliwe, powstrzymać przelew krwi i zastanowić się nad tym, co będzie później. Co będzie w regionie po wojnie? Nie jest to oczywiście łatwe zadanie, ale niemało krajów w Europie wzywa do pokoju. Większość liderów zdaje sobie sprawę z tego, że pokój to jedyne rozwiązanie dla tego konfliktu militarnego. Nie ma rozwiązania wojskowego, nie ma rozwiązania militarnego dla tego konfliktu.
Čo je ale dôležité, V4 ukazuje aj témami, ktoré ste dnes, pán prezident, zvolili, svoje vážne opodstatnenie.
Ono okazało się całkowicie nierealistyczne. To, co ważne, to V4 poprzez dyskutowane tematy, które pan wybrał, panie prezydencie, pokazuje, że jest ważnym formatem.
Musím povedať, že od začiatku existencie V4 a Vyšehradskej štvorky tohto formátu nebola doba, kedy by sa nenašla nejaká téma, ktorá by spájala všetky štyri naše krajiny.
Mogę powiedzieć, że od początku istnienia naszego formatu Grupa Wyszehradzka tak naprawdę
Ani raz tomu tak nebolo. A musím povedať, že témy bezpečnosti, o ktorých sme hovorili dnes, sú témami, ktoré presahujú hranice našich krajín, ale sú aj témami, ktoré nás musia zaujímať bez ohľadu na to, aké politické tričko nosia jednotlivé vlády v našich krajinách.
znajdowała tematy, które nas łączą, łączą całą naszą wspólnotę. I muszę tutaj wspomnieć o takich tematach jak bezpieczeństwo, o którym dzisiaj rozmawialiśmy. To są zagadnienia, które przekraczają granice naszych krajów. Są to tematy, które wymagają naszego zainteresowania, niezależnie od przynależności politycznej, niezależnie od tego, do której partii należą nasze rządy.
Sú to témy, ktoré sú nad tým. Pretože ak hovoríme o bezpečnosti našich krajín, o bezpečnosti našich obyvateľov, tak to sú témy, na ktorých určite v krajinách V4 máme spoločný názor a spoločný postoj.
Te tematy wykraczają ponad te podziały polityczne. Kiedy mówimy o bezpieczeństwie naszych państw i naszych obywateli, to są to tematy, co do których nasze państwa mają podobne podejście.
Boli sme všetci svedkami vážnych prírodných katastrof, ktoré nás opäť spojili a ktoré ukázali, aká potrebná je aj naša cezhraničná spolupráca.
Wszyscy byliśmy świadkami skutków klęsk żywiołowych. To również nas połączyło, pokazało nam, jak ważna jest współpraca transgraniczna.
Opäť chcem poďakovať Poľskej republike za zorganizovanie takého mimoriadneho mini summitu, ktorý bol krátko po odznení povodní práve tu v Poľsku za účasti predsedničky Európskej komisie.
Raz jeszcze chciałbym podziękować Rzeczypospolitej Polskiej za zorganizowanie takiego wyjątkowego szczytu, który odbył się zaraz po powodzi tutaj w Polsce z udziałem przewodniczącej Komisji Europejskiej.
A na základe tohto summitu boli vyčlenené dodatočné prostriedky tak pre Česko, Poľsko, Slovensko, Rakúsko a ďalšie krajiny, ktoré čelili naozaj významným škodám tým záplavám.
Podczas tego spotkania uwolniono kolejne dodatkowe fundusze dla Czech, Słowacji, Polski, Austrii i innych krajów, których dotknęła ostatnia powódź.
Súhlasím s pánom prezidentom Dudom, že treba vytvoriť spoločnú pracovnú skupinu, ktorá pozbiera všetky poznatky z týchto nešťastí a ktorá nám pomôže do budúcna lepšie sa pripraviť na takéto prírodné výzvy, ktorým sa naozaj ťažko čelí a veľmi náročne sa aj predvídajú.
Zgadzam się z tym, co powiedział pan prezydent Duda. Musimy stworzyć wspólną grupę roboczą. Musimy zebrać wszelką wiedzę i wnioski płynące z ostatnich klęsk żywiołowych. W ten sposób na przyszłość będziemy w stanie lepiej przygotować się do radzenia sobie z takimi wyzwaniami,
Preto musíme posilniť spoločne systém včasného varovania.
które są bardzo trudne do przewidzenia. Dlatego też musimy wzmocnić nasz system wczesnego ostrzegania, musimy udoskonalić wymianę informacji
Musíme zlepšiť systém výmeny informácií našich rôznych meracích zariadení a meteostaníc. Musíme organizovať spoločné cvičenia v rámci cezhraničných regiónov, tak aby sa naše záchranárske zložky vedeli lepšie koordinovať, lepšie spolupracovať.
pochodzące z różnych stacji pomiarowych. Musimy zorganizować wspólne ćwiczenia transgraniczne dla naszych strażaków, a także innych służb, tak aby mogły nauczyć się jeszcze lepiej ze sobą współpracować.
Musíme pokračovať v zlepšovaní záchranárskej infraštruktúry a vybavenia našich záchranárskych zložiek, či už sú to štátne zložky, alebo dobrovoľné zložky, alebo zložky civilnej obrany, pretože tieto všetky spoločne dotvárajú ten obraz a prinášajú pocit väčšieho, väčšieho bezpečia pre našich obyvateľov.
Musimy też udoskonalić nasz sprzęt, a także infrastrukturę krytyczną. Niezależnie od tego, czy należy ona do państwa, czy należy do wolontariuszy, jest obsługiwana przez wolontariuszy, czy przez inne grupy. Chodzi tutaj, aby stworzyć lepsze zabezpieczenia i większy poziom bezpieczeństwa dla naszych obywateli.
Ale dnešné stretnutie nie je len o tom, že sme hovorili o bezpečnosti v prípade klimatickej krízy alebo prírodných katastrof.
Jednak dzisiejsze spotkanie to nie tylko dyskusja na temat bezpieczeństwa w przypadku zmian klimatycznych czy katastrof naturalnych.
Ak hovoríme o bezpečnosti v regióne krajín V4, tak musíme hovoriť aj o bezpečnosti energetickej, keď je potrebné pokračovať v Našich energetických infraštruktúr, či už je to pri prenose elektrickej energie, plynu alebo ropy.
Kiedy mówimy o bezpieczeństwie wewnątrz Grupy Wyszehradzkiej, to musimy mówić również o bezpieczeństwie energetycznym. Musimy dalej budować połączenia między naszą infrastrukturą.
Tá prepojenosť je už značná, ale treba mať určité rezervy, aby sme vedeli v prípade nejakých veľkých výkyvov reagovať ešte intenzívnejšie a lepšie ako doteraz.
Myślę tutaj o przesyle energii elektrycznej, o przesyle gazu czy ropy naftowej. Wszyscy mamy interkonektory, ale nadal potrzebne nam jest wsparcie, jeżeli nastąpiłaby jakaś nieprzewidziana sytuacja, tak żebyśmy mogli udzielić odpowiedniej odpowiedzi.
Potrebujeme posilniť našu spoluprácu pri vyzbrojovaní našich armád.
Musimy wzmocnić współpracę, również jeżeli chodzi o uzbrojenie naszych sił zbrojnych, ich wyposażenie.
A tu súhlasím, že doba nám ukazuje, že sme si zvykli neinvestovať do našej obrany, pretože sme si mysleli, že už nikdy nebudeme svedkami žiadneho vojnového konfliktu.
I zgadzam się, czasy pokazują, że musimy więcej inwestować w sprzęt dla naszych sił zbrojnych.
Doba nám ukázala, že pomaly aj 2% sú málo.
Kiedyś zaniedbaliśmy to, ponieważ uważaliśmy, że nie pojawi się większe zagrożenie.
Každá krajina bude musieť naozaj zvážiť, akým spôsobom bude investovať do svojej obrany, aby obránila tak svojich obyvateľov, ale aby bola súčasťou kolektívnej obrany, keďže sme súčasťou Severoatlantickej aliancie.
Uważam, że 2% PKB jest niewystarczające. Każdy kraj musi zastanowić się bardzo dobrze, jak inwestować w wojsko po to, żeby chronić swoją własną ludność i w jaki sposób być lepiej częścią kolektywnej obrony, ponieważ wszyscy jesteśmy członkami NATO.
Ale je to opäť príležitosť pre krajiny V4 intenzívnejšie spolupracovať aj pri projektoch dozbrojovania a modernizácii našich ozbrojených síl, tak aby sme boli schopní ako východné krídlo Severoatlantickej aliancie pôsobiť dostatočne preventívne a hlavne odstrašujúco svojou vojenskou silou a svojimi schopnosťami a kapacitami, aby sme odstrašujúco pôsobili na akéhokoľvek potenciálneho agresora, ktorý by sa rozhodol nejakým spôsobom narušiť našu územnú celistvosť.
Ważne jest, aby postrzegać to jako szansę, żeby zwiększyć współpracę i zmodernizować nasze siły zbrojne. Tak, abyśmy razem, jako wschodnia flanka NATO, byli w stanie być czynnikiem odstraszającym dzięki naszej sile militarnej, dzięki naszym zdolnościom i umiejętnościom, tak abyśmy mogli odstraszyć każdego potencjalnego agresora,
Ak hovorím o našej bezpečnosti, musíme hovoriť aj o bezpečnosti, ktorá sa dotýka ilegálnej migrácie.
który chciałby zagrozić w jakiś sposób naszej integralności terytorialnej. Mówiąc o bezpieczeństwie, musimy również poruszyć temat bezpieczeństwa w kontekście nielegalnej migracji.
Opäť téma, ktorá krajiny V4 spája. Pozrite sa, čo sa deje na západ od nás.
To jest kolejny temat, który łączy grupę V4.
Na koľkých hraniciach vnútorných medzi jednotlivými členskými krajinami na západe Európy už prebiehajú opäť vnútorné kontroly.
Proszę spojrzeć na zachód. Jak wiele granic w zachodniej Europie ma już wewnętrzne granice, które zostały wprowadzone.
Krajiny V4 medzi sebou nemajú žiadne momentálne zavedené vnútorné trvalé kontroly, pretože sa snažíme robiť to, čo robiť treba.
W tej chwili w Grupie Wyszehradzkiej w ramach naszych państw nie ma żadnych stałych kontroli wewnętrznych, ponieważ robimy to, co trzeba, po to, żeby intensywnie bronić nasze zewnętrzne granice, ażeby zapobiegać wtargnięciom nielegalnych migrantów, ponieważ później, kiedy już wtargną na nasze terytorium, to jest już za późno.
Intenzívne obraňovať vonkajšiu hranicu šengenského priestoru a brániť tak prieniku ilegálnych migrantov na územie Európskej únie, pretože potom je už neskoro a má to tieto sekundárne následky narúšania voľného pohybu tovaru a osôb, ktorý je jednou z devíz našich obyvateľov v rámci Európskej únie.
Pojawiają się kolejne konsekwencje.
Ak hovoríme o bezpečnosti a hovoril som energetike, krajiny V4 predstavujú zásadný pól rozvoja aj jadrovej energetiky.
Zakłócany jest swobodny przepływ towarów i ludności, a jest to jeden z filarów Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i energetykę, V4
A tu opäť nachádzame zhodu, že jadrová energetika predstavuje budúcnosť garantovať v tomto našom regióne stabilné a nízke a priateľné ceny energií na dlhé obdobie dopredu, nielen pre obyvateľov našich krajín, ale aj pre samotný priemysel.
to ogromny punkt ciężkości, jeżeli chodzi o rozwijanie energii atomowej, nuklearnej. Uważam, że jest to przyszłość dla naszego regionu. Jest w stanie zagwarantować nam energię po niskich cenach, łatwo dostępną, stabilną dla gospodarstw domowych, a także dla naszego przemysłu.
A takto by som mohol v oblasti bezpečnosti prejsť každú jednu ďalšiu oblasť, kde určite ako krajiny V4 máme spoločný postoj.
Mógłbym tu wymieniać kolejne obszary bezpieczeństwa, które łączą nasze kraje, gdzie kraje V4 mają wspólne podejście.
Preto som veľmi rád, že sme dnes o týchto otázkach mohli veľmi otvorene hovoriť. Všetky tie naše diskusie a témy, o ktorých sme hovorili, ukazujú opodstatnenosť existencie Vyšehradského formátu.
Cieszę się, że byliśmy w stanie przeprowadzić tak bardzo otwartą dyskusję dzisiaj na te właśnie tematy, o których wspomniałem. Wszystkie te kwestie pokazują, jak format wyszehradzki jest ważny.
A ja ešte raz veľmi pekne ďakujem pánovi prezidentovi Dudovi, že sme sa dnes mohli tu spolu s ním stretnúť v meste Wisla, kde pramení najväčšia poľská rieka, kde ja ako fanúšik lyžiarskych športov viem, že je aj rodiskom skokanskej legendy Adama Małyša, ktorý sa tu narodil.
Raz jeszcze chciałbym podziękować panu prezydentowi Dudzie za zorganizowanie tego spotkania, za możliwość spotkania dzisiaj w Wiśle, gdzie ma źródło największa polska rzeka, gdzie ja, jako fan sportów alpejskich i narciarstwa, wiem, że urodził się tutaj Adam Małysz, dlatego bardzo doceniam to miejsce.
Jednoducho, že nás priviedol do ďalšieho krásneho kúta Poľska, mohli sme tak spoznať krásy.
Jest to polska legenda, jeśli chodzi o skok. Panie prezydencie, zaproszenie nas do tej pięknej części pana kraju.
Ešte raz, Andrej, veľmi pekne ďakujem a som veľmi rád, že sme dnes otvorili takéto zásadné témy, ktoré majú výrazný dopad na kvalitu a bezpečnosť života obyvateľov všetkých našich štyroch krajín.
Raz jeszcze, Andrzeju, serdecznie dziękuję. Bardzo się cieszę, że poruszyliśmy dzisiaj niezwykle ważne tematy, które mają ogromny wpływ na bezpieczeństwo i
Ďakujem.
Thank you.
życie wszystkich naszych czterech państw. Dziękuję.
President of the Czech Republic.
Przekazuję głos prezydentowi Republiki Czeskiej.
Dear President Duda, distinguished colleagues from Hungary and Slovakia, ladies and gentlemen, being last in a row gives me an advantage to be brief.
Szanowny panie prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, drodzy koledzy z Węgier i Słowacji, szanowni państwo. Mówię jako ostatni, dlatego też mogę mówić krótko.
So I'm not going to repeat everything what has been said and what we discussed.
Zatem nie będę powtarzał wszystkiego, co zostało już powiedziane i o czym rozmawialiśmy.
I will just limit myself to a couple of comments.
Chciałbym ograniczyć się tylko do kilku komentarzy.
First, let me thank, as my predecessors, to our host for exceptional hospitality and for friendship.
Po pierwsze, chciałbym również podziękować naszemu gospodarzowi za zorganizowanie tak wspaniałego spotkania w takiej atmosferze przyjaźni.
Thank you. I also appreciate the openness in which we discussed current security issues in Europe over our working lunch.
Doceniam również otwartość, z jaką dyskutowaliśmy kwestie dotyczące bezpieczeństwa w Europie podczas naszego roboczego lunchu.
Without an ambition to come to an agreed conclusion, we have exchanged the views on a number of topics,
Nie mieliśmy ambicji, żeby ustalić jakąś konkluzję, jednak wymieniliśmy się poglądami w szeregu ważnych kwestii.
being it security situation in Europe and around, especially with regard to the ongoing Russian aggression against Ukraine, with regard to multiple conflicts in the Middle East, and about the opportunities that American elections as well as European elections bring to all of us.
Mówiliśmy o sytuacji bezpieczeństwa w Europie, wokół Europy, w szczególności jeżeli chodzi o dalej trwającą rosyjską agresję na Ukrainę. Mówiliśmy o wielu konfliktach, które toczą się na Bliskim Wschodzie. Mówiliśmy też o możliwościach, które niosą ze sobą wybory w Stanach Zjednoczonych, a również w Europie.
We have touched also the issues linked to future of European Union, linked to reports of Mario Draghi and ex-president of Finland, Niinistö.
Poruszyliśmy ponadto tematy związane z przyszłością Unii Europejskiej, związane z raportem Mario Draghiego, a także byłego prezydenta Finlandii, Sauli Niinistö.
First on economic issues, second on security issues, and also what kind of opportunities these reports bring to upcoming Polish presidency to the Council of European Union.
Pierwszy dotyczy kwestii ekonomicznych, drugi kwestii bezpieczeństwa. Mówiliśmy również, jakie szanse zawarte są w tych raportach, co one oferują zbliżającej się polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej.
We agreed that
Zgodziliśmy się co do tego, że reagowanie na oczekiwaną presję
reacting to expected pressure from President-elect Trump on Europe to grow up, to take more responsibility for ourselves, will require from us not only
ze strony prezydenta elekta Trumpa na Europę, oczekujemy, że ta presja wzrośnie. Chodzi o to, żebyśmy przejęli większą odpowiedzialność za siebie i będzie to wymagało od nas nie tylko zwiększonych wydatków na obronność.
growing defense Expenditure, which I would rather call investment into our secure future.
Nazwałbym to raczej inwestycją w naszą przyszłość dotyczącą bezpieczeństwa, ale będzie to wymagało też podjęcia dużo szerszych inicjatyw i bardziej zdecydowanych działań, jeżeli chodzi o podniesienie konkurencyjności Europy w obliczu globalnego środowiska.
But it will also require much more initiative and activities in competitiveness of Europe vis-à-vis global environment. During our plenary session at the presence of Executive Director of International Visegrad Fund, we have touched a number of issues linked to our cross-border cooperation and reaction on crises, from natural disasters through health crises such as pandemics, hybrid threats, up to eventuality of a conflict.
Podczas sesji plenarnej w obecności dyrektor wykonawczej Międzynarodowego Funduszu Wyszehradzkiego poruszyliśmy szereg kwestii związanych z naszą współpracą transgraniczną, z reagowaniem na kryzysy wynikające z klęsk żywiołowych. Mówiliśmy również o kryzysy zdrowotne, takie jak pandemie. Mówiliśmy o zagrożeniach hybrydowych. Poruszyliśmy też kwestię potencjalnej możliwości konfliktów.
And all these are linked to civil resilience.
Wszystkie te kwestie związane są z odpornością cywilną i właśnie to chcemy osiągnąć.
This is what we aim for, and we discussed it from many angles of view.
Dyskutowaliśmy to z różnych punktów widzenia.
And I'm really glad that we agreed on extending our cooperation across the borders in a number of areas, including among experts, civil society, and citizens, because this is what we need to make the whole of our region more resilient to all the crises.
Naprawdę cieszę się, że udało nam się uzgodnić rozszerzenie naszej współpracy transgranicznej w wielu obszarach, w tym również jeżeli chodzi o współpracę ekspercką, społeczeństwo obywatelskie i obywateli, ponieważ właśnie tego potrzebujemy, po to, żeby cały nasz region był bardziej odporny na wszelkie możliwe kryzysy.
Let me once again thank our host, Andrzej Duda, for organizing this event.
Raz jeszcze chciałbym serdecznie podziękować naszemu gospodarzowi Andrzejowi Dudzie za zorganizowanie tego wydarzenia.
And I would like to conclude by wishing Poland the best in its presidency to the EU.
Chciałbym na zakończenie życzyć Polsce wszystkiego, co najlepsze w prezydencji w Unii Europejskiej.
Thank you.
Thank you.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
And now it's time.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.